Siema! Z tej strony WojeWód. I dzisiaj znowu nasz klasyczny duet, Shuubi i WojeWód. Gramy sobie w T F A dwa w Prop Hunta.
Hejo! Dobra, lecimy!
No to lecimy. Gramy z tym samym ziomkiem co ostatnio, akurat dziwne.
Ojej.
O Boże.
Co to za mapa?
Nie bierzemy tej mapy już nigdy. Utknąłem w desce!
O jest! Wypchnę cię. Ech.
O, pomogło!
<laughs>
Dzięki. Dobra, czekaj, te blachy trzeba ogarnąć. Chociaż nie, tymi blachami nie można być. Nigdy nie byłem taką blachą.
No to mi dużo mi nie da, ale uważaj, bo to można utknąć.
Czekaj. Hmm. Napiszę mu tips, bo tu naprawdę jest ciężko kogoś znaleźć. Ty byłaś kiedyś tą rakietą wielką?
Da się być. Przecież jakieś tam byłam. Na tym nagraniu, co
Tam było trzy rakiety? Ile tam było rakiet?
trzy są. Nie ma go tam.
Okej.
Te rakiety to ja znam.
Wejdę w tekstury tam co ostatnio. Pamiętasz to miejsce?
Ojej, to jest taki wzrost.
Nie, tu nikogo nie ma. Nie, takim czteropakiem nie można być, jak pamiętam.
Nie, tylko pojedynczą.
Mam mało H P.
Może jest krową. Nie jest krową.
Nie, idziemy stąd, chyba go tu nie ma.
I też na górze coś było.
No, o Jezus.
No to duże było.
Czekaj, tu jest drabina jeszcze. O nie, umarłem.
Nie!
Przeżyłem. <laughs> Dobra, jednak przeżyłem. Nie zabrało mi H P upadek, ale wysoko. Chodź no.
Dobra. Zaraz tutaj tylko sprawdzę.
Ja się muszę uleczyć, bo nie mogę tam frunąć. Tego chyba nie było.
Dobrze.
Nie, jednak było. Kurde, czym on może być?
Wiesz co, czymkolwiek.
Capture point. Idę na capture point. To było, to pamiętam.
No ja tam sprawdzam. Jestem teraz w tym labiryncie beczek. A! Chyba mi przyszedł pod nogami.
Tak?
Ale nie, nie wiem. U, u... Może to tylko jakiś śmietnik.
A czym był?
Nie wiem, to było coś małe, białe i mi przebiegło pod nogami, ale chyba, nie wiem. Może mi się tylko zdawało. Hmm.
Hmm, taka to nie jest gra.
Hmm.
Hmm.
Jak że okaże się, że jest jakąś głupią drukarką, to się załamie.
No, nie mam bladego pojęcia, gdzie on jest.
Idź na capture point i tyle.
Jestem na tej dużej hali.
Jest tutaj gdzieś, jest tu gdzieś.
Tak? Chyba. Patrz, czy gdzieś nie wyleciał.
Patrzę i go nie widzę.
Nawet nie wyszedł się pokazać. O. O, widzisz?
Dobrze napisałem?
Jesteś czteropakiem.
Dobrze napisałem?
No, tak. No. A wiesz, jesteś czteropakiem Heinekena.
Uuu, ośmiopakiem dokładnie.
Jeszcze lepiej.
Jeszcze lepiej, dobra. To chodź mój, mój radioakty-, moja radioaktywna przepitko. Okej, idziemy. O, z kuckiem, z kuckiem.
To się tak wybijało stąd.
Nie, z kuckiem można.
Ale ja to nie pasuje.
No to tu pasujesz.
A.
O, a ja sobie stanę tu.
O.
Dobra, widzisz mnie?
Nie.
Włącz sobie pierwszą osobę i widź mnie.
Jak się to włączało? Prawy? Nadal cię nie widzę. Gorzej cię widzę. A, widzę, widzę, widzę. No, widzę.
Wejdę trochę wyżej.
Ja jestem tutaj.
Idzie. Słyszałem.
Chyba tam, wyglą- tam wyglądałeś lepiej, wiesz?
Wiem.
Nie kręć się tak. Kręcisz się.
To wiesz co? Dobrze stoję, bo ja nie widzę się.
Nie widzę cię w ogóle. O, wi- wi- widzę kawałek ciebie. Mam tam pójść do ciebie i popatrzeć?
No chyba dobrze. Słyszę, chodź cicho, cicho.
Cicho, cicho, medyk.
Doc, come on, man!
<laughs>
Doc, come on, man!
Ruchy, ruchy.
Yo, a little help
Ja go nigdy nie widziałam jeszcze. Hmm.
Eat my dust!
On jest chyba jakiś ślepy.
Let's get him! Help! Uh, little
Chodzi gdzieś tam?
Słyszę go, jak krzyczy medyk.
Ty krzyczysz medyk.
Chyba ta gra jest trochę za głośna.
Nie wiem, bardzo mam cicho.
Dobra. Medyk!
Medyk!
Doc, come on, man! I'm dying here! Help! Let's waste them!
Może pójdę tam do ciebie.
Ja sobie pobiegam.
No mi się nudzi.
I to jest taka...
<laughs>
No gdzie on jest, co?
Hmm. Nie ma go nigdzie. Kurczę, propy idą na łowy, nie ma co.
Chodzi po dużej hali.
Pobiegamy sobie z nim minutkę. <laughs>
Widzi.
No to nie idzie do nas.
No pokiwał, że nie. Co? Co mu chodzi? Co? Shoot! No gdzie on wchodzi, co?
Nie wiem. Jak to w ogóle?
Wow.
Widzę, jak tam się bawicie.
Chcę go trochę zgnieść, jak ty, ale nie, nie umiem.
<laughs> Chyba nie wiem, jak to wtedy wyszło, ale... Oj, spadłeś.
Achievement! <laughs> Better up. Au! On jest jakimś debilem.
Słodko ten wygląda, taki ośmiopak uciekający.
Może ja przejdę do jednej drużyny, a ty do drugiej, co?
To co, przechodzisz? No.
Przyszedłem.
Okej. Tu, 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 tu. Ui.
Mama na nagrywkach. Cześć, mamo.
Przepraszam.
Nie ma za co. Dostałem kaka pupu.
Co?
Taki owoc kaka, nie wiesz, co to jest?
Nie wiem. Chcę wyjść.
Ja ci mówię, że będę na dużej hali.
A czym on jest?
Małą mańką na mleko.
Okej. A ty?
Nie powiem.
A materiał chociaż?
Mm. Chyba po części metal. Albo w całości metal.
Tam. Okej. Hmm. Hmm.
<laughs>
Z czego się śmiejesz?
Z niczego.
A!
Chyba kompletnie nie w tym rogu jestem.
Jest.
Tam mnie nie ma.
Wi- Widzisz mnie?
Tak.
Pod...
Kaczę.
Podskocz.
Skaczę cały czas.
Jak skaczesz?
No, cały czas skaczę.
Jesteś na hali?
Tak.
Ty, mały! Chodź tu!
Cześć, stop! Stop, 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 nie bij! Dlaczego ta drabina nie działa? Miałaś mnie nie bić.
Działa!
Nie działa.
Działa! Pokazać ci?
Nie działa. No.
Chodź tu. Teraz. No nie się to tak fajnie wchodziło. A, dało się po niej.
Dobra, labirynt beczek.
Okej. Ten tam...
Yy, obok labiryntu beczek jest laba- labirynt z kartonami.
Okej. A na hali?
Nie.
Tam na górze?
Tak. I on jest na labiryncie z kartonami schowany gdzieś.
Tu dum. Tu dum.
I jeszcze cię nie widzę.
Dum, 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 dum.
Widzę cię. Dobrze idziesz. Prosto i po, po twojej lewej będzie. Tu i w lewo.
Aaaa!
Mm, te pestki są złe.
Tu, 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 tu. Uuu.
Okej.
Oj, oj, oj.
U F O?
Nie. Ale będzie wam dość trudno.
Rakieta?
Nie. A to to było dobre, jak schowałam się wielko.
Ucina cię czasem, wiesz?
O, przepraszam.
<laughs> Nie ma za co.
Okej, już się schowałam.
Dobra, powiedz mi, z jakiego materiału jesteś wykonana?
Drewno i odrobinka metalu.
Beczka?
Nie.
Hmm.
Ale mam pyszne winogrona. Jesteś na dużej hali?
Nie.
O!
I powiem ci, że zmieszczą się we mnie tak ze trzy szczeniaczki.
O Jezu, ty to z tymi szczeniaczkami już skończ.
<laughs> No to jest urocze. <laughs>
Trzy szczeniaczki, tak samo jak w rakiecie. Zmieści się we mnie za dwadzieścia szczeniaczków. No, tam ze trzysta by weszło.
Nie no, ale ona była taka wąska. A dziś się jeszcze paliwo musi zmieścić.
Ty jesteś wąska.
Chciałabym.
Oj, no, bez przesady, co?
O, widzę kogoś.
To ja. Serio?
A! <laughs> Nie. Nie, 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 nie. A! To jest zamknięte! A! Nie! <laughs> A, nie żyję.
Yeah! Wybacz, Shuubi. Musisz bardziej... Nie no, w sumie dobrze podpowiedziałaś. Ja cię za szybko znalazłem, wybacz.
Oj tam. Nieważny jest wynik. Ważna jest zadyma! O, ktoś, ktoś wszedł na serwer.
Jezus Maria!
Ktoś chyba zaraz wejdzie na serwera.
O mój Boże!
Hmm? Drewno?
Nie.
Metal?
Tak.
Rakieta?
Tak!
<laughs> A kim jest Karin?
U F O!
Okej.
Gdzie ja mam się tą, tą kolumbryną schować, co?
Tam gdzie ja poprzednio.
Nie, bo ty mnie zabijesz od razu.
<laughs> A to było piękne wtedy. No szkoda, że to nagranie przepadło.
Gdzieś na dużej hali się muszę schować. A, koniec czasu!
Du, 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 du. Mm.
Jestem na dużej hali?
Jestem u dużej hali.
Okej.
Teraz gdzie się schowała wielka rakieta?
Chyba cię skłamałem z tą rakietą.
Ej, nie ma tak.
<laughs> O, patrzcie, jak to jest kaka, jaka śliczna, piękna gwiazdka, zobaczcie. W sumie to jest dwa, cztery, sześć, osiem. osiem takich smacznych bardzo nasionek.
A naprawdę jesteś rakietą, czy nie?
Naprawdę jestem rakietą.
Ojeju. Nigdzie nie ma.
Dawaj trójeczkę, Oasis.
Czy?
Moja ulubiona mapa.
Na serio?
Nie!
Na serio?
Proszę!
Ej, nie mogę cię, nie mogę cię podpalić.
Daj pogadać!
A nie mogę cię podpalić.
Stój, daj pogadajmy!
Ale ja cię nie mogę nawet zastrzelić. Ej, to jest jakieś cheaty.
Ej, ale no serio, ja ci nie mogę nawet... Ej!
Jestem rakietą, uciekam.
Ja, ale to jest nie fair, ja ci nie mogłam zastrzelić.
Gdzie jesteś?
Nie ma mnie. A gdzie ty jesteś?
Nie <laughs> wiem. Jestem... Słyszę cię.
Ruszyłeś się stamtąd?
Tak, już mnie tam nie ma.
No! No! Dlaczego ci nie podpalam? Co jest? Ja cały czas ciebie strzelam i nic.
Mam cię.
Ej!
Bo musisz trafić we mnie. Mój środek jest, widzisz gdzie?
Nie. Hmm. No tak nie fair.
Mój środek jest na tym pasku, teraz na tobie jest mój środek mój. I w to musisz trafić, żeby mnie podpalić.
Ojeju.
Nawet nie wiedziałem, ale fajne. A ty we mnie strzelasz, palisz. Ja jem kakę, mówię, poczekaj, poczekaj. A ty we mnie strzelasz na chama, zobaczysz.
<laughs> No teraz jest znowu na dwa.
O nie, ja chcę do ciebie.
Ale jaki fajnie, jak ja do niego majtam, to on też do mnie majta. Jaki słodki.
Okej, czym on jest?
On jest wiaderkiem i pędzelkiem.
Wiaderkiem i pędzelkiem, czyli mopem.
No nie. No wiaderkiem takim z farbką bardziej.
A, takim wiaderkiem, dobra. A ty czym jesteś? Z metalu?
No.
Cały metal?
Mhm.
Okej, beczka.
Nie.
Bańka?
Mhm.
Poproszę wskazówkę.
Yy. Widzę skrzynki.
Ale wskazówka!
No wiesz, że jestem bańką i widzę skrzynki, no.
Jesteś w labiryncie...
Bo jestem na górze i on też.
A, okej.
Nie jestem w hali.
Prawie wpadłem między te zabójcze w te blachy.
<laughs>
Jezus Maria, normalnie o włos. Idź tam do was, Pyro.
Uh-oh.
Czy on jest farbką i pędzelkiem?
No.
Okej. Wybiegł mi na mordę.
Limo, no!
Dobra, jestem tu. Jesteś beczką, widzisz skrzynki.
Nie, jestem bańką.
A. Serio? Trochę nie wyszło.
<laughs>
A cię zdjąłem! Ta drabina nie działa, mówię ci.
O. Ale działa w dół.
Nie działa. <laughs> W dół, w dół to musi działać chyba, nie? <laughs> To się nazywa grawitacja. <laughs> Dobra, dziękujemy wam bardzo za obejrzenie tego odcinka.
Trzymajcie się i cześć!
Cześć!